Naleśniki potrafią pochłonąć każdego, nawet ważnego polityka. Wicepremier Jarosław Gowin chciał skontaktować się z ważną minister, jednak ta nie miała dla niego czasu, bowiem smażyła naleśniki. Naleśniki, z cukrem puder, konfiturą czy twarogiem, podbijają serca zarówno najmłodszych, jak i tych nieco starszych. Gdy brakuje pomysłu na obiad, wystarczy sięgnąć po jajka i mąkę, a na naszych talerzach w kilka minut zagościć może istny posiłek bogów. Te cienkie placki kryją w sobie moc tak ogromną, że nie potrafi im się oprzeć nawet minister w obliczu obowiązków. Naleśniki ważniejsze niż telefon od wicepremiera. O niecodziennej sytuacji poinformował na swoim profilu na Twitterze Jarosław Gowin. Polityk dodał osobliwy wpis, w którym opisał sytuację, jaka go spotkała. Okazało się, że kiedy chciał porozmawiać z jedną ze swoich podwładnych, spotkał się ze ścianą. A dokładniej z naleśnikami. Kobieta, która nie jest wymieniona z nazwiska, nie mogła prowadzić konwersacji, bowiem pochłonięta była smażeniem naleśników dla swoich dzieci. Wiceminister do całej sytuacji podszedł z niebywałym dystansem. Nie zezłościł się, nie wymagał zdyscyplinowania. Zamiast tego postanowił pochwalić swoją koleżankę za postawę godną matki, a co za tym idzie, zachęcić do podążania jej śladami. Mężczyzna opublikował fotografię rozgrzanej patelni, a całość okrasił następującym podpisem. Piszę w pilnej sprawie do ważnej minister. Odpisuje mi, że odpisze, jak usmaży naleśniki i na potwierdzenie wysyła zdjęcie. Na tym polega piękno Polski. Naleśniki, rodzina, macierzyństwo, ojcostwo są najważniejsze. Wpis jak najbardziej serio, choć wielu go nie zrozumie, podsumował Jarosław Gowin. Naleśniki się smażą, a Polska czeka. Chociaż cała ta sytuacja u niejednej osoby wywołała uśmiech na twarzy, to znaleźli się również tacy, którzy nie mieli zbyt dużych pokładów dystansu i wyrozumiałości.
Ich zdaniem to kpina, że osoba na tak wysoko postawionym stanowisku zasłania się tak żenującym argumentem. Myślnik to dokładnie pokazuje wasz poziom zarządzania państwem i stosunek do obywateli. Zawsze ważniejsze są wasze brzuchy i wasza rodzina, napisała jedna ze zniesmaczonych naleśnikową aferą internautek. To się zajmijcie wszyscy smażeniem naleśników, a rządzenie zostawcie fachowcom. Przynajmniej jak je spieprzycie, w co nie wątpię, konsekwencje poniesiecie tylko wy i ci, którzy mają nieszczęście być w okolicy, napisał na Twitterze ktoś inny. Kto by pomyślał, że niewinne placki mogą wywołać takie poruszenie.